W dzisiejszym Gminnym Fleszu relacja z koncertowego rozpoczęcia dwa tysiące dwudziestego roku, zaproszenie na dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do Koronowa i Mąkowarska, informacja o zaplanowanych Dniach Wolności oraz zapowiedzi innych wydarzeń. Miłego oglądania. Informujemy, że kolejny Gminny Flesz pojawi się pod koniec stycznia bieżącego roku. Nowy dwa tysiące dwudziesty rok rozpoczął się w Koronowie koncertowo. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Koronowie w niedzielę piątego stycznia zaprosił do Centrum Kultury Synagoga na koncert karnawałowy w wiedeńskim stylu. Na scenie wystąpili Małgorzata Nowicka, Adrian Małkowski przy akompaniamencie Doroty Demidowicz oraz kwartet smyczkowy. W programie koncertu znalazły się utwory muzyki wiedeńskiej dziewiętnastego wieku, a w repertuarze między innymi walce i polki. Kolejnego dnia, w poniedziałek szóstego stycznia w Koronowskiej Bazylice odbył się koncert kolęd i pastorałek w big beatowym stylu. Znakomici artyści Ania Rusowicz z zespołem oraz goście Anna Brachaczek i Staszek Karpie-Bułecka, a także schola Rozmiłowani w Panu obchodząca dziesięciolecie istnienia, stworzyli znakomitą atmosferę. Wspólnie z liczną publicznością zaśpiewali znane kolędy i autorskie pastorałki. Organizatorem koncertu była parafia w Koronowie oraz burmistrz Koronowa. Partnerami wydarzenia byli Gminna Spółdzielnia Koronowo, Restauracja Diabelski Młyn, firma Igal, firma F B Decor oraz Mercedes-Benz Sobiesław Zasada Automotive, a także osoby prywatne. Dziękujemy za udział w wydarzeniach.
Już w najbliższą niedzielę, dwunastego stycznia, zagra po raz dwudziesty ósmy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, a w tym również Sztab Koronowo. Zapraszamy na naszą muzyczną scenę, na której pojawi się Black Hole, Gravel Garden, Tenguru oraz Banał. Nie zabraknie jak co roku wielu atrakcji, jak chociażby zabawa w Kto da więcej, losy, animacje dla dzieci oraz strefa gastronomiczna. Oczywiście nie zabraknie też serduszka złotego, a może nawet i serduszek złotych, czyli kilku sztuk. Zapraszamy serdecznie dwunastego stycznia w tym roku wyjątkowo Centrum Kultury Synagoga. Jedyne, czego nam tam brakuje, no to właśnie Was. Zapraszamy i pozdrawiamy. Siema!
Siema.
Początkiem każdego roku dla ratowania zdrowia i życia dzieci gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
W tym roku po raz pierwszy zarejestrował się sztab w Mąkowarsku przy Ochotniczej Straży Pożarnej. dwunastego stycznia zapraszamy wszystkie ręce na pokład właśnie tutaj, do hali sportowej przy Szkole Podstawowej w Mąkowarsku. O godzinie czternastej trzydzieści przywitamy serduszkowy rajd rowerowy. Od piętnastej zaczynamy licytacje, warsztaty plastyczne, zabawy dla dzieci, pokazy. Będzie kiermasz pączków, grochówka, słodkości. Iluzjonista pokaże swoje triki, a razem ze strażakami ustanowimy rekord w ratowaniu. A o dziewiętnastej zagra kapela Koronowiacy. Wszyscy, ale to wszyscy, gramy do jednej bramki.
dwa tysiące dwudziesty rok to dla Koronowa stulecie powrotu do wolnej Polski. Z tej okazji zachęcamy do uczestnictwa w Dniach Wolności, które zaplanowano w terminie dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego stycznia. dwudziestego trzeciego stycznia w sali ratusza odbędzie się debata historyczna z udziałem zaproszonych gości. dwudziestego czwartego stycznia zapraszamy do Centrum Kultury Synagoga, gdzie odbędzie się widowisko słowno-muzyczne w wykonaniu Liceum Ogólnokształcącego w Koronowie. W sobotę odbędzie się w hali sportowej turniej piłki siatkowej z okazji wyzwolenia Koronowa połączony z memoriałem Grzegorza Bożejewicza. Akumulacja całych obchodów zaplanowana jest na niedzielę dwudziestego szóstego stycznia. Rozpoczniemy mszą świętą w intencji mieszkańców w Bazylice Koronowskiej. Następnie przejdziemy ulicami miasta na cmentarz parafialny, gdzie złożymy symboliczne kwiaty i znicze oraz odśpiewamy hymn państwowy. Następnie przejdziemy do hali sportowej, gdzie zaplanowano piknik wolności. W programie Pikniku Wolności między innymi koncert Leonarda Lutera z zespołem, warsztaty artystyczne, plastyczne, cukiernicze dla najmłodszych, a także pamiątkowa pieczątka, pamiątkowe widokówki, listy wolności. Zakończymy całe obchody ogniskiem wolności przy hali sportowej, a także śpiewaniem pieśni patriotycznych. Serdecznie zachęcamy do udziału.